Maciuś, czekaj, bo zamykam. A, tą kiełbaskę tu wyczułeś. I ta buźka też, tak? Słuchajcie, dwa takie niepełne wiadra mamy dzisiaj z rana. No, kociaki, chodźcie, bo możecie się nie załapać. Słuchajcie, walniemy im to tradycyjnie do koryta. Koty, jak będą bystre, to sobie wygrzebią tej kiełbaski. No tutaj widzę, że była taka, kurczę, fajna, gęsta zupa. Chyba grochówka albo jakiś, kurde, żurek? Żurek nie, taki bardziej chyba barszcz biały. Albo krupnik, o! To był chyba krupnik. Czekaj. Drugie wiaderko. Kurczę, ale naprawdę... Ej, nie wyżeralibyście tego z tego wiadra? Tej kiełbaski, te warzywka gotowane. Ludzie kochani. Maciuś, czekaj, bo cię przysypię. Odejdź no. Ty się musisz do mnie dostosować, a nie ja do ciebie. Kto tu jest, kurde, gospodarzem? Patrzcie, ile tu kaszy wylatuje. Jakieś ogórki. No, był taki chyba gulasz z kaszą. <laughs> I co, krupnik do tego? Taki kaszowy trochę ten obiad. Za mocno, no ale dobra. Może im tam smakowało tym ludziom na tej stołówce. <laughs> Okej. Te wiadra póki co daję tutaj. One w międzyczasie na pewno wydziobią sobie te resztki. Te ptaszyska. Dobra, słuchajcie, tu ich trzeba trochę podkręcić tą pszenicą. Te ptasiory. One jak to zobaczą, to dopiero będą tu dziobać. Okej. Alright. Dobra. Najpierw dzisiaj wypuszczamy kuraki i indyki, żeby nam kaczki tej ładnej wyżerki po prostu nie pobeblały. Dobra, jesteście tam gotowi? No to zapraszam do tej wyżery. Co to za dźwięki z rana przerażone? Ktoś kogoś nadepnął na odcisk?
Tak jak widzicie, resztki śniegu nam zostały i ma przyjść ocieplenie, także ten cały śnieg, te resztki w sensie tego śniegu, na pewno stopnieją. Tu trzeba wpuścić sprawiedliwości. Ignacy jak zwykle ostatni, na najwyższych szczeblach. On jest najwyżej w hierarchii, to i najwyżej siedzi. Dalej chłopie, wyłaź, bo ja nie będę wiecznie tu czekał na ciebie. Ten mały Kaziu. I teraz ten, dobra. Okej. No i proszę prezentować te swoje apetyty. Kogut tam dupskiem świecił przed kamerą, ale fajnie, że poszedł, bo przynajmniej widać indyki. A indyki mają apetyty. Je to się miło ogląda. Ja wam będę, pozwólcie, tutaj troszeczkę przyprawiał w tej waszej obecności, bo ja bym chciał, żebyście bardziej były przyzwyczajone do tego, że ja jestem blisko, jak wy żrecie. Bo ja później kameruję, a indyki mają tendencję do bycia płochliwymi, drodzy państwo. Idź no kurde, heluta stąd. Dlatego ja bym chciał te indyki tak bardziej do siebie przyzwyczaić. Ale ładnie to teraz wygląda. Patrzcie. 5 sztuk. A gdzie jest szósta indyczka? Kurde, zaraz idę jej poszukać, bo ja może nie weszła na noc do kurnika, czy co? Dobra, póki co trwa wyżera. Fajno, fajno, kaczki zazdrosne. Ja już je tam widzę, jak one się kotłują z tej zazdrości w tym swoim kurniku. Jasny gwint. Dobra, wypuszczamy je. One są tylko takie ślundry do wody, a w jedzeniu tam raczej nie brudzą. Czekajcie, ja mam tutaj wkrętarkę do otwierania. Tutaj maluchy bambuchy grzeją te swoje dupska. Później wam je jeszcze pokażę. Dobra. Ach. No, otwieramy wy, kurde, płaskowce. Płaskie stopy, płaskie dzioby. Okej. Poczekaj. To bym się, kurde, wykopyrtnął na tym. Tylko tyle was było? Ludzie kochani. Dobra. Czekaj, to odwisimy. Już idziemy ich tam podglądać. Maciuś, powiedz mi, jak ty to wszystko tutaj widzisz, nie? To ty nie jesteś przerażony tymi stworami? Ja cię sunę. To drzewo w ogóle trzeba wyciąć, zlikwidować. Ja już żem tu coś próbował.
Różnymi patentami. Trzeba je ściąć, bo ono zdechło. Chyba że jeszcze przytrzymam do wiosny, do takiego przedwiośnia, żeby tu nie było tak łyso. Jak nadejdzie przedwiośnie, po prostu wytniemy to i na to miejsce coś posadzimy tu ładnego, zielonego. Może sumaka, a może jakieś brzuski. Kurde, u was to się dzieje. Na to to można patrzeć, jasny gwint. Ta kura to chyba nie dość, że jest brudna, to zardzewiała ze starości, tak? Ja nie wiem, ej, siedzą, kurde, na tych grzędach, bombią jedna na drugą. A nie mają tych grzęd jakoś tak stromo porobionych, żeby srać se na te kurde plecy. Zenek! Ty kurde brudasie, u góry jesteś czysty, a dupę masz taką obombaną, nie? Będziecie wszyscy wyprani. Perwollu! Słyszysz mnie? Zobacz. Gąska Gosia specjalnie podchodzi pod kamerę i daje popis. Próbuje, próbuje, czy to kwaśne, czy to słodkie. No tu nie ma raczej słodkich rzeczy, wiesz? Może być trochę ogóreczek kwaśny, ale tak to masz kaszę, gotowane warzywa, buraczki. No i no wciągaj. Zobacz, co kaczory robią. Chodzą jak przecinaki. Kurde, interesuje mnie ta trzecia... Trzecia? Czwarta indyczka, bo były cztery, a są trzy. Ruda. Ta, jedna nasza starsza. Tamta. I kurde, jeszcze jedna była czarna, taka ciemna. Ślundry mnie obroziły. Dalej, dalej wyżerać. Jeszcze za chwilę wam sypnę trochę pszenicy, żebyście się przytkały, bo dopiero będzie kolacja. I to będzie o godzinie 16. Te nasze czekoladowe kaczuszki, idź no Józek, ty atencjuszu. Te nasze czekoladowe kaczuszki łażą tutaj, merdają tymi ogonkami. Gdzieś słyszę czmychę, czyli tą wredotę rudą. Patrzcie, przyszła głodna, wszystkie wróble się pochowały z zimna i teraz nie wiesz, co się dzieje, tak? Patrzcie, jaki ona ma wzrok. Ona nie wie, czy się łasić, czy uciekać. Ona ma normalnie skoki takie, nie? To jest dwubiegunówka po prostu. Jak u człowieka, koźlaki. Do was też zaraz przyjdziemy. Patrzcie, to idzie. Już tam czmycha gdzieś. Franuś, nie otwieraj tutaj drzwiczek.
Pani Garbonosa, jaka tłusta, ciągnie ten wór prawie że po ziemi. Ona tam ma taki gruczoł tłuszczowy i dziobem sobie spod ogona normalnie wyciąga tłuszcz i rozprowadza po piórach, żeby te pióra były wodoodporne, wodoszczelne po prostu, żeby nie zmoknąć. Gościu, idź mi stąd. Nasze czekoladowe kaczuszki też chodzą, patrzą. One już są u siebie. Jedzą troszeczkę z tego, z korytka. Patrz tą kotkę, ona łazi, tylko problemów szuka chyba. No Gosia, dawaj, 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 ty tu rządzisz. Rozporządzaj tym jedzeniem. Ja cię sunę, ej, naprawdę. Fajno, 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 ale powiem ci, że pewnego dnia naprawdę cię chwycę za giery i będę musiał cię normalnie wykąpać, bo ja patrzeć na to nie mogę, na ten twój stan. Dobra, kurde, nie wiem, idę się rozejrzeć za tą indyczką. Łe, ja pierdolę.
Dobra, słuchajcie, taka dziura do kolan moich. Myślę, że starczy. I tą biedną Halinkę naszą będziemy zakopywać, słuchajcie. Najstarsza moja indyczka nigdy nie doczekała się młodych. Ona miała jakiś zegar przestawiony i zawsze za krótko siedziała i schodziła z jaj. No nic, Halinka, żegnamy cię. Spoczywaj w pokoju, Halina. Mam nadzieję, że cię lisy nie wykopią. Okej, słuchajcie, mam nadzieję, że nie urażę nikogo, nie obrażę nikogo uczuć religijnych. Zrobiłem taki krzyż upamiętniający Halinkę. Niech jest po prostu upamiętnione, kto tutaj spoczywa. Mam nadzieję, że jak najmniej będzie takich grobowców tutaj. No i tyle, słuchajcie. Takie rzeczy się zdarzają. A zimno, kurczę. Też nie chcę robić z tego nie wiadomo jakiego halo, ale powiem wam, Halinka była z nami praktycznie od samego początku. Prawie tak długo jak Jaruś. To była najstarsza indyczka. No ale dobra, też nie ma, wiecie, za bardzo co przeżywać, to jest ptak. Jakaś część z was oglądających mój kanał też na pewno hoduje zwierzęta i jest to u nich chleb powszedni, że czasami ktoś padnie. Ja po prostu zrobiłem to z sentymentu i tyle, słuchajcie. Zabieram tego młota, chodźcie, zakończymy jeszcze ten odcinek jakoś na wesoło. Nakarmimy kozy, żeby to nie było takie wszystko tutaj smutne. No ale zrobiłem taki o pogrzeb, powiedzmy, bo myślę, że Halina po prostu na to zasługiwała, tym bardziej, że bardzo się starała, żeby mieć młode. Była naprawdę dobrą potencjalną matką, bo siedziała fajnie na jajach. Najwierniej ona praktycznie nie wychodziła do jedzenia ani do wody. Ona była wykrzywiona, aż jej tak pazury wykrzywiało, wiecie, od tego siedzenia. Ja musiałem jej donosić wodę i jedzenie. A koniec końców i tak nie doniosła, i tak nie dosiedziała tych jaj. Po prostu 2-3 dni przed wykluciem się młodych schodziła z jaj, już po prostu nie mogła wytrzymać. I te jaja wyziębiły i ona nigdy nie doczekała się młodych i na pewno była z tego powodu załamana. Tak mi się wydaje.
Dobra. Chodźcie do kus. Masz, Maryśka, chlebka. Kto chlebka, kto jabłuszka, a kto w ogóle warzywka może. <laughs> Ale tu jest rozgardiasz. No czekaj, patrz jak to pcha, ja nie mogę ręki do góry podnieść. Tak prowizorycznie mają ogarniętą tą stajenkę na zimę. W międzyczasie, w wolnym czasie będę po prostu coś tam im organizował. Masz ty, nienajedzona wiecznie. A nasza nowa koleżaneczka, ta Zośka, masz jabłucho. O, przeganiasz ją, nie? Masz, Maryśku. Będę wam robił też na dniach jakieś większe korytko, paśnik. W ogóle wam tu trzeba zorganizować, bo wy nie możecie wszystkie na kupie żreć. No muszę im po prostu tak to kurczę porozwalać, żeby każde z tych stworzeń coś dla siebie znalazło. Widzicie? Ta mała w końcu dorwała jakąś obierkę od selera i spożywa, a inaczej to miałaby nikłe szanse. Dobra, słuchajcie, ja idę jeszcze zrobić patrona, bo mamy patrona dzisiejszego odcinka. Okej, więc sponsorem dzisiejszego odcinka jest Witek. Witek, umieszczam cię tutaj. Dzięki, mordeczko, za wsparcie. Słuchajcie, nie bądźcie smutni z powodu dzisiejszego odcinka. Jest on co prawda taki nostalgiczny, ale tak jak mówiłem, zwierzęta umierają tak samo jak ludzie. Życie toczy się dalej, słuchajcie. Najczęstszą przyczyną śmierci jest życie. To jest moje motto. Halina może gdzieś po prostu teraz biega w indyczym stadzie za tęczowym mostem i jest szczęśliwa. A ja głęboko wierzę, że i my kiedyś, gdy przyjdzie na nas czas, trafimy w jakieś dobre miejsce. Słuchajcie, dzięki wam, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, aby być na bieżąco. No i oglądajcie pozostałe poczynania. Ja biorę się do roboty, bo nie wiem co pierwsze. Dzięki jeszcze raz i do zobaczyska. Peace.
Czasami będzie lepiej, kiedy jestem sam. Kiedy przyjdzie ta pora, to serce dam, ale nie teraz, a mówię ci nie teraz. Czasami będzie lepiej, kiedy jesteś obok mnie i wszystko się dzieje tak jak we śnie, ale nie teraz, a mówię ci nie teraz. Czasami lepiej, kiedy nas już nie będzie. Tak bardzo za tobą już tutaj tęsknię, ale nie teraz, a mówię ci nie teraz.